Witam wszystkich serdecznie, po tej stronie Janek z Janek. Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o magii, a dokładnie o tym, jak wyczarować, jak osiągnąć sukces. Moi drodzy, zanim przejdziemy do omówienia dzisiejszego tematu, chciałem tylko zwrócić uwagę na możliwość zasubskrybowania mojego kanału. Odpowiedni przycisk znajduje się na przykład pod tym filmem. Możecie również film skomentować, możecie go też ocenić za pomocą takiej łapki w górę, która <laughs> znajduje się pod filmem. Serdecznie zapraszam do takiej aktywności. Moi drodzy, wspólny język to coś, co jest podstawą każdej współpracy, nawet najtrudniejszej. Trudno sobie wyobrazić, żeby ludzie współpracowali ze sobą, żeby wykonywali jakąś pracę, jeżeli nie byliby w stanie przekazać sobie najprostszych poleceń, najprostszych uwag, obserwacji. No i tak właśnie jest również za kierownicą samochodu, bez względu na to, czy znajdujemy się jeszcze przed egzaminem, współpracujemy z instruktorem, który siedzi obok nas i pomaga nam opanować jakieś podstawy jazdy samochodem. Czy już znajdujemy się na egzaminie i siedzimy w samochodzie egzaminacyjnym, albo za chwilę mamy do tego samochodu wejść, to właśnie ta umiejętność znalezienia wspólnego języka bardzo się przydaje. W zasadzie od pierwszego takiego zetknięcia się z człowiekiem, czy to z instruktorem, czy z egzaminatorem, ważne jest to, żeby dbać o ten prawidłowy, wspólny język, żeby znaleźć tą nić porozumienia. No i ktoś tutaj mógłby zadać pytanie, co ma z tym wspólnego magia? No, magia ma z tym <laughs> bardzo dużo wspólnego, ponieważ bardzo dużo ludzi zapomina o używaniu tak zwanych magicznych słów, a te magiczne słowa to proszę, przepraszam, dziękuję, dzień dobry, do widzenia. Bardzo proste słowa, magiczne słowa, magiczne również z tego powodu, że są w stanie naprawdę zdziałać cuda, jeżeli chodzi o kontakt z człowiekiem, którego widzicie po raz pierwszy i chcecie z nim nawiązać jakieś relacje. Oczywiście na drodze, w momencie, kiedy już macie prawo jazdy samodzielnie, potraficie prowadzić samochód, macie do tego uprawnienia, oczywiście na drodze te słowa zastępują gesty. No bo przecież kierowca, który jest zamknięty w metalowej puszce i coś tam mówi, nie będzie słyszalny dla innego kierowcy, który znajduje się nawet w samochodzie obok, ale też znajduje się w tej metalowej puszce. Dlatego kierowcy, bez względu na to, czy rozmawiają po polsku, rumuńsku, niemiecku, angielsku, mają możliwość nawiązywania ze sobą kontaktu właśnie za pomocą jakichś tam przyjaznych gestów, machnięcia ręką na przeproszenie, mignięcia światłami, kiedy chodzi o zwrócenie uwagi na przykład na to, że jakiś kierowca może wjechać na drogę, że ustępujemy mu pierwszeństwa. Jest bardzo dużo takich gestów, które są tłumaczeniem tych słownych, magicznych wyrażeń, słów, które przytoczyłem wcześniej. I bardzo ważne jest to, żeby zdać również sobie sprawę, mając już prawo jazdy, mając już te uprawnienia, że ta uprzejmość na co dzień, ten sposób rozmawiania z drugim człowiekiem jest niezwykle ważny, jest kluczowy, żeby ta jazda samochodem sprawiała nam przyjemność. Bardzo dawno temu miałem okazję prowadzić konsultację z klientką, która w zasadzie od początku miała niezwykle duże problemy z opanowaniem jazdy samochodem. Na początku oczywiście były to problemy z instruktorem, potem były to problemy ze zdaniem egzaminu na prawo jazdy. No i kiedy w końcu tam po 3 próbach się udało zdać ten egzamin, no to okazało się, że ta osoba jest tak bardzo wymęczona, psychicznie przede wszystkim wymęczona, że zupełnie nie jest w stanie się wyluzować za kierownicą samochodu, nie jest w stanie czerpać przyjemność z prowadzenia samochodu. No i w ten sposób trafiła do mnie. Bardzo szybko okazało się, że ta osoba wytwarza w samochodzie sama dla siebie niezwykłe ciśnienie, niezwykłą presję związaną z tym, żeby wszystko odbywało się jak najlepiej, jak najszybciej. No i oczywiście, żeby inni kierowcy byli w stanie dostosować się do tego sposobu myślenia. Ta osoba bardzo często irytowała się, kiedy ktoś wjeżdżał przed nią na pas ruchu, kiedy korzystał z jakiejś tam wolnej luki, prawda? Ta osoba bardzo wściekała się w momencie, kiedy ktoś jechał nieprzepisowo i na przykład z bardzo dużą prędkością mijał nie tylko tą moją klientkę. Ogólnie ta osoba wytworzyła w sobie poprzez kurs prawa jazdy, poprzez również te ciężkie przeżycia na egzaminie, taki niezwykły świat, w którym wszyscy powinni postępować według reguł, które zostały jakby gdzieś tam umieszczone w głowie właśnie tej mojej klientki. No i nic nie może się zdarzyć innego. Wszystko po prostu jest ciężkie, prowadzenie samochodu też jest ciężkie, trzeba się dostosować do pewnych reguł i trzeba cierpieć. Okazało się, że kluczem do rozwiązania tego problemu, właśnie do czerpania radości z prowadzenia samochodu jest wyciszenie się i otwarcie się na innych. Otwarcie rozumiane jako rodzaj takiego zrozumienia, dlaczego ktoś coś robi i co ja powinienem z tym zrobić, co mogę zrobić, bo najczęściej nic nie mogę zrobić. Jeżeli widzę, że ktoś łamie przepisy, to nic nie mogę z tym <laughs> zrobić. Jeżeli ktoś zajeżdża mi drogę, to nic nie mogę z tym zrobić. No chyba poza tym, żeby odpowiednio zwolnić swój samochód, nie naciskać może gazu, zwolnić pedał gazu, żeby ta osoba mogła się wcisnąć przed mój samochód, ale nie muszę się tym nakręcać, nie jest to do niczego potrzebne. Może czasami widząc samochód, który gdzieś tam stara się w jakąś lukę wjechać, a nie może, należałoby odpowiednio wcześniej zaprosić tego kierowcę właśnie do tego, żeby mógł tam wjechać, żeby mógł się tam znaleźć. Na pewno to obniża ciśnienie, nie tylko w naszym samochodzie, ale również obniża takie niezdrowe, niedobre ciśnienie w innych samochodach, u innych kierowców. Ta jazda staje się przyjemniejsza. No i tak było właśnie z tą moją klientką. Bardzo, bardzo powoli zaczęła się wyluzowywać za kierownicą samochodu, nie zapominając oczywiście o przepisach, nie zapominając oczywiście o zasadach bezpieczeństwa, ale to prowadzenie samochodu już było coraz bardziej przyjemniejsze, coraz bardziej spokojniejsze, no i coraz bardziej nastawione również na innych kierowców, na to, żeby im też lepiej się jeździło, bo jeżeli im się będzie lepiej jeździć, to tobie, drogi odbiorco tego filmu, też się będzie dobrze jeździć.
Moi drodzy, ja jestem oczywiście ciekawy, jakie wy macie doświadczenia z magicznymi słowami, z magicznymi gestami, przede wszystkim za kierownicą samochodu. Jestem ciekawy, czy według was te magiczne słowa, magiczne gesty zdają egzamin, czyli pomagają osiągnąć swój cel, bez względu na to, czy tym celem jest właśnie nauka jazdy, czy tym celem jest zdanie egzaminu, czy tym celem jest po prostu przejechanie z punktu A do punktu B. Napiszcie o tym wszystkim koniecznie w komentarzach, dajcie znać, co o tym myślicie. Ja już się z Wami żegnam. Jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Janek z Janek.